PLAKO Systems. Wielofunkcyjne rozwiązania dla bezpieczeństwa i usprawnienia procesu przeładunku.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej rozmowie Obserwatora Logistycznego. Dziś moim Państwa gościem jest doktor Piotr Andrzejewski, główny analityk Instytutu Zachodniego oraz adiunkt w I S P P A N. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Panie doktorze, czy przemysł motoryzacyjny, perła w koronie niemieckiej gospodarki, złapał zadyszkę?
Zdecydowanie można tak powiedzieć, przy czym ta zadyszka nierównomiernie odcina tlen poszczególnym firmom i markom, bo niektóre radzą sobie lepiej, a niektóre gorzej. Może zacznijmy od tych, które radzą sobie najlepiej, bo to najłatwiej powiedzieć. Otóż najlepiej radzą sobie firmy produkujące samochody marki premium. One są najmniej dotknięte wszelkimi zmianami i też najmniej tracą udziały w poszczególnych rynkach, zwłaszcza na rynku chińskim. Tak, tutaj czy to Porsche, czy to, czy to odpowiednie limuzyny, prawda, z S-klasy produkowane przez Audi czy B M W, sprzedają się cały czas dobrze i też trzeba powiedzieć, że te, te firmy, te firmy niemieckie samochodowe, które są silniejsze na rynku premium, mają też wyższe marże po prostu, tak, mają większe, lepsze zyski w stosunku do kosztu produkcji. Natomiast problem dotyczy tych bardziej masowych, bardziej masowej produkcji samochodów i najbardziej dotknięty, dotkniętą firmą, o czym pewnie już wszyscy Państwo słyszeli, jest Volkswagen. Głośno jest o, zrobiło się głośno o Volkswagenie ze względu na to, że ogłoszono, w zasadzie to rady zakładowe, czyli taki odpowiednik związków zawodowych, ogłosiły część, element negocjacji z zarządem dotyczącym masowych zwolnień i zamknięcia kilku, trzech dokładnie linii produkcyjnych, nie tej, nie tej konkretnie największej w Wolfsburgu, ale trzech innych mniejszych znajdujących się w innych miejscowościach rozsianych po całych Niemczech. I jest to, to z jednej strony chyba nieuniknione, ale z drugiej strony też bardzo niepokojące. Dlaczego nieuniknione? To nie jest nic nowego. O tym, że takie zwolnienia będą konieczne, słyszałem dwa lata temu czy trzy lata temu, kiedy był inny prezes jeszcze, i on podobno zresztą podał się do dymisji właśnie za to, że zaczął mówić o zwolnieniach. Niemniej jednak, niemniej jednak to, to, to już, już wtedy konstatacja była taka, że fabryka Tesli w niemieckim Grünheide, tak, czyli na niemieckim gruncie, produkuje samochody i szybciej, i taniej, jednocześnie zatrudniając o trzydzieści do czterdziestu procent mniej załogi, tak, więc to modernizacja procesów produkcyjnych i zmniejszenie zatrudnienia miało być nieuniknione. Dlaczego? Dlaczego dwa lata temu to było tak wstrząsające, <laughs> że, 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 że kosztowało aż utratę stanowiska, no to jest polityczne tabu w Niemczech po prostu, tak? Jest pewien konsensus społeczny, czy społeczno-polityczno-gospodarczy, który dotyczy tego, że no, rząd niemiecki robi wszystko, żeby utrzymać status quo, utrzymać ten Wohlstand für alle, czyli dobrobyt dla wszystkich, tak? Taki podstawę ordoliberalnej polityki jeszcze od lat sześćdziesiątych. I ten, jakby ta umowa społeczna się zaczyna załamywać, tak? I, i w sumie nie, nie, nie do końca z winy rządu, tylko bardziej z, z winy pewnej błędów taktycznych czy strategicznych popełnionych przez niemieckie duże globalne koncerny, a szczególnie te samochodowe, tak? Które no, nie dostrzegły, nie dostrzegły pewnych zmian, pewnych procesów i też posz-, złapały się na easy money, tak? Też szczególnie tutaj no, słabsze marka, jeżeli Niemcy miały swoją własną walutę, tak, Deutsche Mark, no to waluta była bardzo silna, była bardzo mocna, jedną z najmocniejszych w zachodniej Europie, jeśli nie najmocniejszą, no i to wymuszało, ta silna marka wymuszała na niemieckich firmach jakby walkę o konkurencyjność, tak, bo pewną pre-, wywołało presję na tych firmach. W momencie, kiedy pojawiło się euro, które było no, mniej warte ze względu na to, że do, do euro dołączyły też inne gospodarki, zwłaszcza z południa Europy, no to było mniej warte, to było znacznie łatwiej utrzyma-, utrzymać tą konkurencyjność, prawda, sprzedawać, czy sprzedawać te wysoko przetworzone niemieckie produkty czy samochody. I to jest jeden problem, który jakby spowodował rozleniwienie tych niemieckich koncernów samochodowych. No drugi jest taki, no było to otwarcie, rozszerzenie się Unii na wschód, tańsza siła robocza, przenosiny tutaj części produkcji, to też easy money, prawda? Obniżamy koszty produkcji, a sprzedajemy cały czas to tyle samo i nie modernizujemy swoich procesów produkcyjnych, prawda? To tylko, tylko obniżamy koszty. A to drugi grzech, no a trzeci grzech to było niezauważenie tego, jak rozwija się szybko rynek chiński. Tak? Chiny to czterysta pięćdziesiąt, jeśli nie więcej, marek samochodów, które muszą ze sobą konkurować na rynku chińskim. Bo wiadomo, wszyscy mówią o ogromnej liczbie dotacji, które Chiny wpompowały w rozwój elektromobilności, ale nikt nie mówi o tym, że ten model jest zupełnie inny. To nie jest tak, że utrzymuje się jednego czy dwóch czempionów, gigantów, prawda, tylko na rynku chińskim istnieje ogromna konkurencja pomiędzy markami, firmami samochodowymi, tak, i one, one to wymusza na nich optymalizację, prawda, i zwiększa ich produk-, zarówno produktywność, jak i konkurencyjność. Coś takiego się nie wydarzyło w Europie i nie wydarzyło się w Niemczech, no, ze względu na tą taką men-, mentalność utrzymywania status quo, prawda? No i ten easy money, o którym wspominałem. No i teraz możemy przejść właśnie do Volkswagena, tego nieszczęsnego, prawda, który, który jest najbardziej poszkodowaną, najbardziej poszkodowaną firmą. Tylko mierząc proporcje, to cały czas jest globalny gigant samochodowy, ciągle produkuje, jest chyba w top, top trzy czy top cztery, jeśli chodzi o ilość wyprodukowanych samochodów i sprzedanych samochodów. Cały czas, tak, to jest potężna firma, potężny Potężny koncern samochodowy, tylko że no właśnie, zyski, marża coraz jest, jest mniejsza w porównaniu z, ze swoimi kolegami niemieckimi, którzy produkują w sektorze premium. W czasie pandemii i, tych, tak, i tego popandemicznego zachwiania się łańcuchów dostaw, w szczególności chodzi tutaj o półprzewodniki, to de facto to Porsche utrzymywało markę Volkswagen, bo Porsche należy do grupy Volkswagen, Volkswagen też i to Porsche generowało zyski, a sam grupa V W była deficytowa, prawda? No jakby teraz powoli wychodzi, wychodzi z tego deficytu, niemniej jednak te zyski są znacznie mniejsze niż przewidywano, ze względu na to, że ich produkt, ich samochody są po prostu mniej konkurencyjne, czy nawet w wielu aspektach niekonkurencyjne, tak? One nie są już dostosowane do zmian na świecie. Wspomnieliśmy o tej tańszej produkcji z Chin, prawda, która jakościowo już nie odbiega specjalnie od tej, od tej niemieckiej, a druga rzecz jest, są roz-, rozwój technologiczny płynący z Kalifornii, tak? Kalifornii, która tutaj jako ciekawostkę mogę powiedzieć, ma trzydzieści siedem chyba milionów mieszkańców, a P K B niedługo przeskoczy P K B Niemiec, jeżeli spojrzymy tylko i wyłącznie na samą Kalifornię, prawda? To jest taka dość szokująca informacja, y, zwłaszcza dla naszych niemieckich sąsiadów. W każdym razie z Kalifornii płyną nowe innowacje. Pewna zmiana tego, czym jest samochód. Samochód jest, y, staje się y, nie tylko maszyną do przewożenia ludzi i przedmiotów, tylko staje się też taką usługą, takim smartfonem na kółkach coraz bardziej. Mówię o jeździe autonomicznej, o tym, że to jest biuro na kółkach, prawda, z którego można prowadzić konferencje, można nawet nim grać w gry, prawda, na, na wgrane w poszczególne samochody, czyli pełni funkcję rozrywkową, tak? Pojazd, sam, sam samochód. No i to jest coś, nad czym, nad czym Volkswagen czy inne niemieckie samochody nie nadążają po prostu, tak? Są bardzo duże problemy. Chyba największą słabością jest właśnie generowanie tego software'u. Tam Volkswagen starał się podkupować inne firmy, czy to z, z informatyczne, które zajmują się właśnie tym, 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 tym usieciowieniem, oprogramowaniem dla samochodów, robią zakupy w Wielkiej Brytanii, a to się nie udało zintegrować do końca, prawda? Bo to no, nieudana inwestycja ze strony grupy V W. No i, no i to wszystko naraz, prawda, taki polikryzys doprowadza do tego, że mamy, mamy coraz bardziej widoczny spadek znaczenia Volkswagena na, na perspektywie globalnej, tak? No i to boli, prawda? I to boli i wydaje się, że w perspektywie najbliższych pięciu czy dziesięciu lat nie uda się Volkswagenowi wyjść z tej trajektorii znoszącej. I tylko na koniec chciałbym powiedzieć, jaką drogę przeszedł Volkswagen, bo Volkswagen był tą pierwszą firmą, która otworzyła linie produkcyjne samochodów w Chinach. Ciekawa bardzo anegdota, bo do Wolfsburga, Wolfsburgu bez zapowiedzi, do Wolfsburga bez zapowiedzi przybył chiński minister przemysłu, prawda? Wszedł po prostu do, do, do budynku, do biura, prawda, i oczekiwał spotkania z prezesem. Bardzo szybko go tam gdzieś znaleziono i na, na tą rozmowę <laughs> zawołano. No i dzięki temu pierwsze samochody, na których prawie nikogo nie było stać w latach siedemdziesiątych w Chinach, które produkowano w Chinach, no to było przy współpracy z Volkswagenem, tak? To był taki ciekawy proces. Najpierw dotowano jakby dla samochód dla rządu, prawda, dla administracji, czy dla członków partii, potem na taksówki, prawda, miejskie i tak dalej, i tak dalej. I potem, a potem udało się to rozszerzyć i podobny mechanizm stosowano w rozwoju tych chińskich marek, tak? Też najpierw pewne ogromne dotacje, zakupy ze strony rządowej, zakupy taksówek dla poszczególnych miast, no jakby wielomilionowych metropolii, tak? Nie zapominajmy o tym, to są jednak ogromne rynki. I to spowodowało rozwój, prawda, dziesiątków, dziesiątków różnych, różnych firm, które potem muszą konkurować o cały rynek chiński, który jest tak duży, że jak jakaś firma osiągnie sukces, no to może ze spokojem uderzyć na rynek globalny, tak, i walczyć w tej najcieńszej kategorii wagowej, tej globalnej kategorii wagowej, tak, to się stało w Chinach. No i <laughs> to jest paradoks, że Volkswagen zaczął ten proces, prawda, historii motoryzacji w Chinach i teraz jest z Chin wypychany.
Właśnie. No właśnie, a też jeszcze, bo mówimy o tych Chińczykach, przewija się ta elektromobilność. Ja śledząc trochę to, co się działo w Volkswagenie, odniosłem wrażenie, i nie wiem, czy pan to potwierdza, czy nie, że oni, że Volkswagen bardzo mocno w okresie pandemii poszedł w elektromobilność i samochody elektryczne, a teraz odnoszę wrażenie, że trochę się z tego wycofuje. I nasuwa mi się pytanie, to też mogło być pewien element tego, co się teraz dzieje w Volkswagenie, to znaczy trochę przestrzelona strategia i oczekiwania co do rozwoju elektromobilności w Europie?
Zdecydowanie, znaczy sama elektromobilność w Chinach na przykład rozwija się bardzo dobrze, prawda, bardzo szybko. Chyba już prawie większość sprzedanych na świecie samochodów elektrycznych jest kupowanych w Chinach. No właśnie, tylko że tam Volkswagen musi się mierzyć z ogromną konkurencją, której nie ma w Europie. Natomiast w Europie wygląda to tak, że tylko te najzamożniejsze państwa, tutaj chyba Norwegia jest takim państwem, w którym elektryków sprzedaje się więcej niż samochodów z silnikami spalinowymi. No w Niemczech było widać, że ten rynek jeszcze nie jest do końca gotowy na przyjęcie, na przyjęcie samochodów elektrycznych. Było to stymulowane dotacjami i subsydiami. To było doskonale widać w zeszłym roku, kiedy na skutek wyroku Federalnego Trybunału Konstytucyjnego, który jakby uznał za niekonstytucyjne przekazanie środków covidowych, pandemicznych, około sześćdziesięciu miliardów euro na Fundusz Transformacji Klimatycznej. To przesunięcie było nielegalne, więc na, rząd niemiecki musiał skokowo uciąć wiele programów pomocowych i subsydiów. I jednym z tych programów, który został ucięty, były właśnie dopłaty do samochodów elektrycznych. Tak, to z dnia na dzień. To ogłoszono praktycznie bez przygotowania, no bo trzeba było na gwałt znaleźć oszczędności. I od razu było widać, że sprzedaż elektryków w Niemczech spadła, tak, skokowo, prawda, osiemnaście do dwudziestu procent w dół. To oznacza, no, że ten rynek był, jakby popyt na te samochody był stymulowany ze strony rządowej, tak, był sztucznie stymulowany. Są bardzo duże narzekania też ze strony nie tylko Volkswagena, ale wszystkich, wszystkich firm samochodowych w Niemczech, no tak zwany Autogipfel, Autogipfel, szczyt samochodowy, to jest taki moment, w którym kanclerz i najważniejsi urzędnicy państwowi, minister gospodarki, minister finansów spotykają się z prezesami wszystkich koncer- najważniejszych koncernów No i co roku są przecieki, prawda, że no nie idzie się dogadać, rząd nie daje tyle subsydiów, ile trzeba, no i że niemieckiemu rządowi nie udało się stworzyć odpowiedniej infrastruktury. To jest jasne, że nie, nie wybiorę elektryka, jeżeli nie będę mógł go wygodnie podładować w okolicy swojego zamieszkania albo na trasie swojego przejazdu, tak? No, oczywista oczywistość wręcz. No i tutaj w ogóle Niemcy mają problem z infrastrukturą, tak, ze swoimi mostami, drogami, z brakiem nowoczesnej infrastruktury cyfrowej i tym kolejnym brakiem jest, jest właśnie brak infrastruktury dla samochodów elektrycznych, tak, co ogranicza i spowalnia ich rozwój. Tutaj w Norwegii się za pieniądze ze sprzedaży ropy, to ironiczne, prawda, udało się zbudować tą infrastrukturę do ładowania, dlatego elektryki to już większość sprzedawanych samochodów w Norwegii, to tutaj się to im udało, no ale też rynek jest niewielki w porównaniu z niemieckim. No i, nie, i jest to, jest to po prostu albo pieśń przyszłości, być może kierunek jest dobry, tylko że po prostu tempo, tempo rozwoju jest i, i zarówno infrastruktury, jak i samego rynku i popytu na samochody elektryczne w Niemczech jest po prostu zbyt wolne, tak? Tutaj są potrzeba, ale jeżeli się powiedziało A, to trzeba by powiedzieć B, prawda, i zrobić all in. I tak jak Chińczycy to zrobili, prawda, żeby zrobić all in, jeżeli chodzi o, o samochody elektryczne i, i, i naprawdę potraktować to poważnie, a nie tylko tak częściowo jeden krok do przodu, jeden krok w tył, prawda, i potem wygląda to, że Niemcy stoją w miejscu.
Mówimy o tych Chińczykach, oni się cały czas przewijają, o tej konkurencji ze strony Chin. Zresztą Chińczycy na rynku europejskim dostali, producenci chińskich aut, zostały na nich nałożone cła przez Komisję Europejską, ale jeśli się nie mylę, Niemcy byli przeciwko tym cłom, więc zasadnicze pytanie, o co tu chodzi?
Co tu chodzi? No tutaj właśnie jest bardzo dobry przykład tego, na czym polega niemiecka kultura strategiczna, prawda? Ja zawsze powtarzam, że Niemcy to jest gospodarka, która ma państwo. I to, nie, to jest, to jest państwo, które nie posiada jakiejś rozbudowanej kultury strategicznej czy, czy i myśli strategicznej, która jest definiowana przez te największe koncerny właśnie, z takim bardzo wąskim, sektorowym widzeniem. To, co jest dobre dla niemieckich koncernów globalnych, ma być też dobre dla Niemiec, prawda? Takie jest myślenie. No, że jeżeli one będą zarabiać, to dalej będą zatrudniać, utrzymywać to zatrudnienie i tak dalej, prawda? Taki, taki był, taki był pomysł na to. No i dlaczego Niemcy to było to państwo, które budowało koalicję przeciwko wprowadzeniu ceł? Tak? Notabene chciałbym tylko podkreślić, że te cła są zbyt niskie cały czas. One nie, cały czas chiński produkt będzie bardziej konkurencyjny od niemieckich, nawet jeżeli wprowadzimy cła na wysokości czterdzieści procent. Financial Times mówi, że minimum pięćdziesiąt procent, jeśli nie więcej, będzie potrzebne, prawda, żeby, żeby zatrzymać ekspansję chińskich samochodów w Europie. No i spójrzmy na inne państwa, tak, które takie Turcja potrafi wprowadzić, ma swój elektryczny samochód T O G, przez dwa G pisany, no to wprowadza cła w wysokości stu procent, tak, na, na chińskie elektryki. No to, to jest poważne podejście, prawda? czterdzieści procent jest niewystarczające. No nie tylko w moim przekonaniu, ale także e, wielu analityków ekonomicznych. Ale wracając do, do pana pytania, No, to jest bardzo proste. Otóż niemieckie firmy, zwłaszcza te samochodowe, obawiały się odpowiedzi chińskiej, retorsji ze strony Chin i jeszcze większego zamknięcia rynku chińskiego. No, bo pomimo jakby słabnącej pozycji na rynku chińskim, cały czas sprzedają się tam miliony samochodów produkowanych przez niemieckie firmy. Tak? To cały czas jest ogromny rynek i chęć pozostania, taką, pozostania na tym rynku i jakby skonsumowania tego kurczącego się, ale jednak cały czas sporego kawałka tortu definiuje, jakby definiuje interes tych, tych wielkich przemysłowców, wielkich producentów samochodowych. I oni mają bezpośredni telefon, tak, do Scholza, do, do, do członków rządu i, i lobują, prawda, za takim, a nie innym rozwiązaniem. No i jak widać, kanclerz Scholz, socjaldemokrata, który powinien jakby takie jego rozumienie, rozumienie interesu robotniczego, prawda, robotników czy osób pracujących, że no, oni muszą tam sprzedawać, żebyśmy mogli utrzymać nasze linie produkcyjne, no to kierując się takim wąskim myśleniem, stwierdził, że, że cła byłyby, że, że jakby to ryzyko retorsji jest zbyt duże, zbyt mocno może uderzyć w Niemcy i, i dlatego Niemcy tak zagłosowały. No to jest, prawda, ciekawostka, że udało się innym państwom jakby przegłosować Niemcy, tak? Tutaj warto to zaznaczyć, jedenaście państw wstrzymało się od głosu, tak? Tylko dlatego udało się to, to weto Niemiec, Słowacji tam i Węgier przebić, prawda? Jest tutaj, widać, że wpływy chińskie są znaczne, są znaczne, skoro jest pewien lęk, prawda? Lęk przed jednoznaczną deklaracją. jedenaście państw wstrzymujących się od głosu, no to jest, jest bardzo dużo. I od razu widać, prawda, że ta Francja, która nie jest aż tak mocno związana z rynkiem chińskim, dostała jako pierwsza taką kontr, kontrsankcją za wprowadzenie tych ceł, no bo tam ich brandy, prawda, nie będzie mogło być sprzedawane na tym ogromnym, chłonnym rynku chińskim. Tak więc uderzono bardzo, bardzo tak punktowo, chirurgiczne cięcie to było, prawda, marki premium, które, czy, czy, czy marki premium z Francji, tak, prawda, to jest jeden z największych ich towarów eksportowych. No i właśnie to, to ten czuły punkt Chińczycy uderzyli, pokazując, że co będzie się dziać, jeżeli będziemy nakładać dalsze cła na ich produkty, które mają dotrzeć na rynek europejski.
To, to jeszcze na sam koniec, skoro trochę ustaliliśmy, że Niemcy to jedna duża izba handlowa, to moje pytanie się na, jakie się, mi się nasuwa, jaka jest narracja przemysłu motoryzacyjnego w Niemczech, żeby, to znaczy co proponuje przemysł motoryzacyjny w strategii długofalowej, żeby poprawić swoją sytuację?
Nie, nie ma strategii długofalowej, od tego zacznijmy, nie ma. Jest, jest jakby Kanclerz Scholz nazywa to wręcz jakby skamleniem, takim skamleniem o kolejne subsydia i dotacje, prawda? Jest, ci, ci te wielkie koncerny próbują wykorzystać swoją jakby ważną, ważną pozycję w niemieckiej gospodarce, prawda, ten, ten ponad milion zatrudnionych osób, a jeżeli liczyć podwykonawców i tak dalej, to prawie do dwóch milionów możemy się doliczyć. Ogromna, ogromna, tak? E, ogromna rzesza pracowników i oni po prostu starają się jeszcze szantażować rząd, tak? Wymuszać coraz większą ilość subsydiów, pieniędzy podatników niemieckich, w ich, które miały płynąć w ich kierunku. Czy to chodzi o obniżenie cen energii, tak, dla zakładów produkcyjnych, czy to chodzi właśnie o dotacje dla, dla elektryków, tak? To też jest, to też jest pewien znak, taki znak czasów, że jednak udało się na tym, na ministrze gospodarki Habecku wymusić jednak jakieś kolejne dotacje, tak, tym szantażem właśnie. No ale jak widać, no teraz pewien tabu zostało złamane, jednak zwolnienia będą, się na nie szykują, no i wydaje się, że ten ich szantaż będzie słabszy, skoro już dojdzie do takich zwolnień, zwłaszcza masowych, prawda, takich idących w dziesiątki, dziesiątki tysięcy osób. No jeżeli Volkswagen zatrudnia ponad dwieście tysięcy osób, to zwolni dwadzieścia trzydzieści tysięcy, to ponad dziesięć procent swojej załogi, prawda, no to jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo i pytanie jest takie, czy ten ich szantaż, czy to skamlenie, jak to określił kanclerz Olaf Scholz, będzie, będzie jeszcze skuteczny, prawda, i czy następny kanclerz nie będzie bardziej asertywny w stosunku do, do tego przemysłu, tak, a najprawdopodobniej będzie Friedrich Merz z, z Unii Chrześcijańsko-Demokratycznej, tak, zobaczymy, czy nie dojdzie do pewnej systemowej zmiany, tak, zmieni się troszeczkę układ sił i, i, i rząd będzie miał więcej do powiedzenia i wtedy być może ta kultura strategiczna się troszeczkę bardziej, bardziej rozwinie, tak, bo na razie jest, to jest jakby cały czas funkcjonowanie w sytuacji jakby kryzysowej, prawda, są rozwiązania ad hoc, już tak naprawdę, i to trwa od czterech lat, prawda, tak jest, jest od, od czterech lat. Cały czas to jest zarządzanie kryzysem bardziej niż budowanie jakichkolwiek długotrwałych, długofalowych strategii.
Niemiecki przemysł motoryzacyjny w kryzysie. Zobaczymy, jak się sytuacja potoczy. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Moim i państwa gościem był doktor Piotr Andrzejewski.
Dziękuję bardzo.